No cześć, Wiaruchna, witam was tak bardzo serdecznie. Znowu po dłuższej przerwie wasz ulubiony muzealny detektyw pojawił się na ulicy. Tym razem Tumski, no bo my se lajslim ze z Muzeum Początków Państwa Polskiego fest wystawę o tej ulicy. Co tutaj się działo, możecie se sami przeczytać, co nagrykoliłem wcześniej, aby ino tak rzucę se szpycnę se okiem szesnaście numerów. To jest obecno ulica Tumska. No, jakby my mieli lepszych tych, no, e, fundatorów, znaczy się medyceusze, jakby my mieli, to to zapewne by była taka ulica jak Złoty Most we Florencji, ale mamy jak mamy. Kiedyś i tu była fest historia. No i było też wiele legend związanych ze tą muzyką. Bez to was zaproszę kawałek dalej. Letymy bez cięcia. Tutaj mamy właśnie te dwie legendy ze Tumski. Wiaruchna. Rzeźnicy Tomasz i Piotr nie lubili się. Krążą o tym legendy. Pożar wybuchł dwudziestego piątego sierpnia tysiąc siedemset sześćdziesiątego roku. A jak jeden taki klecha zakonnik ze Franciszków napisał, dnia dwudziestego piątego sierpnia o godzinie ósmej wieczorem pożar ognisty zajął się u Tomasza Rzeźnika w ulicy po lewej stronie, idąc od rynku do Tumu. Naprzeciw mieszkał rzeźnik Piotr. Legenda godo i ten zakonnik też pisze, że jeden podpalił drugiego, wiaruchna. Zaś ta wystawa też godo o jeszcze jednej legendzie. Bez to ja se teraz wyjąłem telefon, nie? Nie, nie, nie będę do nikogo dryndał, do żadnego szczuna, ani do żadnych ziomków czy meli. I no, muszę znaleźć taką e, aplikację do skanowania e, tych, no, e, kodów Q R i se tero pyknymy, nie? O, i już powinno działać. Znaczy się, o, teraz mamy tu wyświetlony ten, no, taki link, a ja se polecę na tę ławkę zakochanych, o której jest ta legenda i tego posłucham ze z wami.
Na fyrtlach wiaro godo, że te brawyndę słyszał od pewnego gnieźnieńskiego kasztelana, który miał rajzować do Londynu nawet i sam Szekspir. Zanim sprawił we w swoim teatrze The Globe tego Romea i Julium. Problem zaś nie we w kasztelanie, którym faktycznie był w stolicy u Brytoli, abo ino tak blubrą. Akuratna mela, burmistrzanka Anna ze Gniezna. Jakby miała być pierwszą od Julii, znaczy się takim wzorem, to musiałby te klachanie o niej słyszeć włoski Matteo Bandello, bo ten nagrykolił taką opowieść już we tysiąc pięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Zaś dopiero po tym jego tłumaczynie wydrukowali u Angoli na Wyspach. No i też wcale nie Szekspir pierwszy pisał o ty nieszczęśliwy na śmierć miłości. Ady, sam temat tragicznej miłości to mało wiela zaroz, że do Julii podano jest ta Anna ze Gniezna. No równać Ankę burmistrzankę do Kapuletówny to jest jakieś ciężkie maranie. No ja wiem, wiem, godane bez jednego ze gnieźnińskich przewodników. Wiaruchna to są pierdoły i jest przymrużeniem ślipsków trzeba brać. Ady. Niedaleko wystawiony przy Tumski we w sierpniu w dwa tysiące czternastym roku ławeczki zakochanych, kiedysi, znaczy we w drugiej połowie czternastego wieku, stoła chata gnieźnińskiego burgemajstra. Jego córka Anna była fest babką. Do Gniezna kole tysiąc trzysta siedemdziesiątego roku przyjechał ostatni piastowski książę ze Kujaw. Władas, znaczy się Włodko Biały. Jak Annę szpycnął, zakochał się. No była to miłość ogromno i wzajemno. No to my se chwilę posłuchali o tej burmistrzance Annie, co to ten Włodko Biały do niej przyjechał i o tym teraz już wam nie będę blubrał. Możemy se też szpycnąć na tej wystawie, jak to tam, gdzie tero mamy dom lekarza, kiedyś i bambry gnieźnińskie produkowali meble. Farkiel, Frankenberg się nazywali, zaś tu bez to mamy tą baberkę pokazaną. Ady, to jest farno szytero też pokazano, bo tam był inny, co produkował meble, istny Bogajewski. Wiaruchna. Zaś też sporo było fotografów przy ulicy Tumskiej, a najważniejsza to była oczywiście Molke albo Munke. U niej mieszkał wielki podróżnik i bogol, co to potem splajtował i mu się pod piątką pięć zmarło. Tyż mamy tutaj taki kod Q R i możemy se razem posłuchać. Wiaruchna, na dzisiaj to wszystko. Spotkamy się następnym razem. Trzymajta się plędza, jo lete, wasz muzealny detektyw.